Wielkopolskie. Ktoś groził śmiercią lekarzom w szpitalu Szamotuły. Lekarze dostali groźby śmierci. Jest zawiadomienie do prokuratury. Po czasowym przekształceniu szpitala w Szamotułach województwo wielkopolskie w jednostkę covidową, tamtejsi lekarze otrzymują groźby i wyzwiska w sieci. Dyrektor placówki zawiadomił prokuraturę. Szpital podał w komunikacie prasowym, że internauci wyzywają medyków od zwyrodnialców, podają nieprawdziwe informacje, jeszcze inni używają wobec personelu wyłącznie wulgaryzmów. Podkreślono, że dzieje się tak mimo tego, że około 70-75% leczonych na COVID-19 w szamotulskiej lecznicy to mieszkańcy powiatu. Zawiadomienie dyrektor SPZOZ w Szamotułach Remigiusz Pawelczak poinformował w środę, że złożył w prokuraturze wniosek o objęcie ściganiem z urzędu czynu polegającego na znieważaniu innej osoby za pomocą środków masowego komunikowania. Za taki czyn grozi do roku więzienia. Protest dyrektora szpitala protestuje przeciw poniżaniu ciężko pracujących ludzi. Medycy z poświęceniem walczą z epidemią o zdrowie i życie innych. Sami ryzykują zarażeniem, także swoich rodzin. Są od roku permanentnie przemęczeni i zestresowani. W zamian dowiadują się, że są pederastami i że trzeba ich rozstrzelać. To nie do zaakceptowania, powiedział Pawelczak. Dodał, że szpital ma opracowany program powrotu do normalnego funkcjonowania. Zachorowań na COVID-19 jest mniej. Spodziewamy się, że niedługo będziemy po kolei uruchamiać oddziały szpitalne. Chcemy zacząć od szpitalnego oddziału ratunkowego, podał. Remigiusz Pawelczak podkreślił też, że wszystkie poradnie i pracownie cały czas przyjmują pacjentów.